A kim ty jesteś?
O co chodzi?
Jak byś mi odpowiedziała, kim ty jesteś?
Na przykład w zawodzie swoim będę chciała być le- lekarką ze szpitala z karetki.
Dlaczego akurat tak?
Bo po prostu lubię karetkę.
Karetkę pogotowia?
Mhm.
A do czego jest karetka pogotowia potrzebna?
Ratuje zdrowie.
W jaki sposób to się dzieje?
Że bada,
Hmm.
robi zastrzyki.
A do kogo ona jedzie?
Do chorych.
Tylko?
No.
A wiesz, że to mogą być ciężkie przypadki.
No właśnie.
A jakie to są ciężkie przypadki?
Na przykład jak ktoś złamał nogę albo rękę.
To jest ciężki przypadek, a są jeszcze cięższe?
Mhm. Nie ma już. Są na, to, te są najcięższe.
A dlaczego to jest taki ciężki przypadek, jak ktoś nogę złamał?
To dlatego, że nie może chodzić. I, a, ym, a jak złamał rękę, to ym, nie może ruszać ręką.
Hmm. Hmm.
A ja jestem praworęczna.
Skąd ty to wiesz?
Bo ja wybrałam, w której jestem.
Powiedziałaś to ręce?
Nie.
Nie. A jak to się stało?
Pomyślałam sobie i powiedziałam do ręki,
Co powiedziałaś?
że chcę, żeby prawa była moją prawą ręką.
I tak się stało? Mhm.
Jestem praworęczna, to jest prawa.
Czy ty lubisz pomagać ludziom?
Lubię. Bardzo i to bardzo.
Co jest pięknego w pomaganiu?
Ym, raz, ym, jak byłam w przedszkolu w piątek, nie, to znaczy ym, w środę z przed piątkiem?
Mhm. No, nawet dwa dni.
Ym, a to jest po, przed piątkiem.
Czwartek.
Czwa- to w czwartek ym, były u nas misie z grupy ym, i był taki mały chłopczyk, z którym, ym, z którym się zaopiekowałam. Aż
Jak ty to zrobiłaś?
po prostu pozwalałam mu różne rzeczy robić.
Fajna opieka.
No.
Na wszystko, co chciał?
No, nie rozumiałam go po prostu, bo on był z Chin, bo ma czarną skórę.
Mm. A dlaczego niektórzy mają czarną skórę?
Bo są z innego kraju.
A ty z jakiego kraju jesteś?
Z Polski.
A co to jest za kraj?
Na przykład wiem, że jest dużo takich historii o nim.
No, na przykład jakich?
O Lajkoniku, Smok Wawelski.
O! On jeszcze żyje?
Już nie.
Dlaczego?
Był sobie pan Dratewka i ym, z, On wiedział, że ym, smoki lubią owce i raz do owcy wrzucił to, co im bardzo pali i, i smok zjadł tą owcę, a potem mm, tak mu się paliło w gardle, że musiał wypić całą rzekę i pękł.
Mm. O mamo. I nikt mu nie pomógł.
No.